Stay here and hold me. I'm in agony, you're a poison. You drip through my veins, slowly strangle my brain as you want me.
Kolejna niedziela. My jedziemy dzisiaj nad wodę, także zapraszam z nami. Wjechaliśmy poza Londyn. Od razu inny krajobraz. Jechaliśmy dwoma pociągami i teraz powinniśmy jechać autobusem, ale stwierdziliśmy, że idziemy na nogach, bo droga na nogach zajmie nam pół godziny i jazda autobusem zajmie nam też pół godziny. Healthy people. Mamy bardzo ładną drogę. Dużo zieleni oczywiście, jak już się wyjechało z Londynu. Piękne domy, ogromne. Także możemy podziwiać widoki. Ja wzięłam cortado, ale tutaj jest taki mały size, że aż jestem zdziwiona, wygląda jak double macchiato. No ale zobaczymy, jak będzie smakować. I Mateusz ma croissanta vegan i black americano. Perfekcyjna pianka na kawie. Dotarliśmy do miejsca naszego przeznaczenia, nad wodę. Mateusz będzie głaskać łabędzia. Jadłam wegańską sausage. Przyjechaliśmy dzisiaj na lekcję, którą będzie prowadzić Aneta. Będziemy właśnie pływać na deskach. Już raz byliśmy na lekcji z Anetą i było w sumie fajnie. I teraz będziemy mieć drugą lekcję, także super.
Jesteś przygotowany do pływania? My właśnie skończyliśmy. E, dopłynęliśmy. W sumie lekcja trwała dwie godziny. I teraz będziemy ściągać e, deski z brzegu tutaj właśnie do e, schowka. Szkoda, że nie mogłam nagrywać na deskach, ale bałam się, że utopię telefon. Było super. Robiliśmy z Mateuszem małą konkurencję.
Nie mogę zdjąć kamizelki.
Tak dobrze cię zapięłam, widzisz. My wracamy do domu. Został nam jeszcze ostatni pociąg.
Nie utopiliśmy się, więc jesteśmy cali.
Tak. Mateusz się nie utopił, nie pomoczył się tym razem. A jak się bawiłeś na desce?
Profesjonalny personal trainer. Nie zamoczyliśmy się nawet w wodzie. Ja trochę cię pomoczyłem tylko.
O to, o to chodziło, bo nie mieliśmy rzeczy na przebranie. Ale jak ktoś chce się zabawić w Londynie, to polecamy yy, deskę.
No więc było spoko.
Było bardzo fajne doświadczenie, spróbowanie czegoś nowego i
Musicie napisać do Litki, to go da wam personalnego trenera.
no, najlepszego.
Oczywiście.
I bardzo fajna zabawa, także jak ktoś nie ma co robić ze swoim czasem w Londynie, to zapraszamy.